Dzień dobry, szury, foliarze i, i antyszczepy. Kilka dni temu nasza skarbnik Gabriela Ross miała urodziny. Za kilka dni Sebastian Ross ma urodziny i jeszcze jeden członek naszego zarządu, czyli Mariusz Hołownia, również pięćdziesiąte urodziny za kilka dni.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Nie pozostaje mi nic innego, jak powiedzieć, zajebie cię grubo.
Ja poprawię.
I następny tutaj na przesłuchanie Konrad Berkowicz. Pierwszy raz zetknąłem się z panem Januszem, kiedy miałem około siedemnastu osiemnastu lat, a pan Janusz odpowiedział szczerze, pańskich pieniędzy nie ma.
Mam zaszczyt, że jestem pierwszym fact-checkerem <laughs> Janusza Korwin-Mikkego.
Jak pan ocenia skutki migracji z Ukrainy?
A ja również chciałbym zapytać o Ukrainę.
Ma pan zaiste ciekawą definicję pojęcia pomocy dla Ukraińców. Te trzy monarchie okazały bezdyskusyjną wyższość nad ustrojem demokratycznym.
Tak jest. Przypominamy, jak było rok temu i w tym roku mamy nadzieję, że będzie jeszcze lepiej, że będzie nas jeszcze więcej, dlatego, tak jak mówiłem, codziennie będziemy się spotykać tutaj jeszcze przez te niecałe dwa tygodnie, bo najważniejsze jest, żeby tam dojechać, tak? Mam nadzieję, że każdy sobie zarezerwował już ten dzień wolny i, i się tam stawi. Tak, to jest łoman, zgadza się, że stawicie, ale chodzi o to, że nie wszyscy mają możliwość dojazdu, a ci, którzy mają możliwość dojazdu, dojazdu na przykład sobie myślą, to jest kawał drogi, nie wiem skąd jadę, z Londynu, ze Szkocji, czy tam gdzieś z innego miasta, no to też paliwo będzie mnie kosztować i właśnie po to się tu spotykamy, żebyście mogli sobie jakoś te koszty porozkładać, tak? Kto ma pojazd, to niech pisze, ile ma miejsc, kto nie ma pojazdu, to niech od razu pod niego po, pod komentarzem odpowiada i się zgadujcie. Hotele podrożały, to się zgada, zgadza Radek. Ja mówię jeszcze raz, tak jak jest, zresztą, e, aha, ja nie mogę klikać, ja nie jestem gospodarzem dzisiaj. Mario, wrzuć Radek, Radka Szczepańskiego, e, hotele podrożały, komentarz.
Airbnb.
A, bo właśnie zaraz o tym pogadamy, podłożały, tutaj Szwagieł podpowiada, że Radek, Radek, dzwoniłem dzisiaj do ciebie, e, nie odbierałeś na WhatsAppie, może byłeś zajęty, ale zobacz, masz nieodebraną wiadomość, e, przepraszam, rozmowę. E, Spróbuję jeszcze jutro, bo dzisiaj zaraz po tym live'ie muszę gdzieś lecieć, a spróbuję jutro się skontaktować z tobą. Radek Szczepański, tutaj właśnie kolega Szwagieł, a po, powiedz, po, po, dobry wieczór, a powiedz Szwagieł, gdzie będzie piknik, w jakim mieście?
Dobry wieczór, panie redaktorze. Buły.
Be, bo, Buły.
Pod Manchesterem.
<laughs> Piknik będzie w Buły. E, trochę zamazane jakby, nie? To było, ale fajnie już, o, Q R, o, Q R kody, Mario porobił, Mario to jest mistrz w ogóle, zobaczcie, w lewym rogu, w prawym rogu, w dolnym, w górnym, w każdym rogu są, w każdym rogu są Q R, Q, powiedz Q R kod, Q R, Q R, proszę sobie Q R zeskanować, Q R i piknik, zapraszamy na, do piknika Buły, e, Bury koło Manchester, jedenastego czerwca, godzina dziesiąta.
Trochę, trochę tak. Q R.
E, I teraz tak, e, wyświetlamy to We all in a red submarine, tak jest, Kamil, e, Kamil tutaj e, podpowiedział, że nie yellow, tylko red submarine, czyli w czerwonej łodzi podwodnej. A e, tu był nasz najważniejszy dzisiaj gość, Maciej Podolski, który codziennie jest najważniejszym. Wrzuć jeszcze raz Mario go na screen. E, od razu mówię wszystkim jeszcze raz, kto to jest Maciej G. Podolski P S.
Top G.
Top G Podolski P S. E, ma miejsca nie dość, że do spania, to jeszcze transport. Transport może was przewieźć samochodem i do Buły, tak, jak to się mówi?
To były
Do Buły i z Buły. E, także z Bery do Bery zabierze i poważnie to jest chłopak poważny, mówi, że przenocuje.
prawidłowo.
Także jeżeli ktoś, widzę tu Irlandia Północna właśnie, chłopaki byli z Irlandii na ostatnich live'ach, ale zniknęli, nie wiem czemu się, kurczę, zdenerwowali na, na to, że nie będzie, bo mieliśmy w Dublinie coś kombinować, no ale nie wyszło, naprawdę, panowie i panie, to jest łatwo powiedzieć, ej, słuchajcie, zróbcie w Dublinie i tak dalej. Nie dość, że tutaj my u siebie ogarnąć problemy z salami, bo wiadomo, że lewactwo, ochrona i tak dalej, pieniądze, transport i tak dalej, no myśleliśmy o tym Dublinie, ale będzie na pewno, będzie na pewno Dublin jeszcze przed wyborami, jeżeli to się, jak to się już rozkręci, już będą podane termin wyborów, będą podane kampania wyborcza, jak tu podpowiada Szwagieł, bo e, jak wiecie, e, może nie wiecie, wszyscy na polityce tak długo nie siedzą, nie wiedzą, e, jednak e, teoretycznie to teraz nie wolno jeszcze kampanii prowadzić wyborczej, można prowadzić marsze czwartego czerwca, tak jak tam ta P E, ale to nie jest, nazywa się kampanią wyborczą, tak, bo Tusk robi marsze w jakieś tam niepodległości czy czegoś, nie wiem jak się nazywać ma ten czwartego czerwca, ta marsz czwartego czerwca, nie wiadomo co to ma być.
Kampania wyborcza. P kampanię. Marsz czwartego czerwca.
Aha, no tak, podpisywano okrągłostołowe wybory, te, ta, e, i tak dalej.
Wybory.
E, Mario tu mi napisał, że ochrona będzie jak rok temu, już rozmawiałem z nimi, czyli ochłona będzie, tak, ochłoniesz, nie? Bo och, prawidłowa ochłona będzie, także wszyscy ochłoną.
Prawidłowa ochłona.
E, I jeszcze raz tłumaczę, to jest, jeżeli by tam byli ludzie na miejscu, na przykład jakaś dobra ekipa w Dublinie, mówią, wszystko mamy ogarnięte, mamy ogarniętą salę, e, wiemy ile kosztuje, ochronę też tam załatwimy na miejscu, jakichś chłopaków z licencjami, załatwimy to inaczej, ale ja bym musiał tam jechać teraz na tydzień i szukać, kombinować, załatwiać wszystko, wrócić, nie wiadomo czy załatwi i tak dalej. Nie boicie się prowokacji, bo jakieś plakaty mi weszły w oko.
Jakie plakaty?
O, Radek, weź, jakbyś napisz jakie plakaty, o co chodzi.
I gdzie widziałeś?
Eee, pewnie tam, no ty jesteś w Irlandii Północnej, to tam u ciebie, no nie, nie wiem.
Patrzyłem na Facebook.
Kiedy piknik w Szkocji z Pitoniem oczywiście. Eee, posłuchaj, Marek Pitoń, Sebastian bardzo chętnie chciał się wybrać do Edynburga. I teraz tak, on przyjeżdża e, troszkę wcześniej do mnie, tutaj do nas, bo my się tam przyjaźnimy, oprócz tego, że, że, że tam pracujemy razem nad pewnymi sprawami, się przyjaźnimy, ale najgorsze jest to, że akurat piknik wypada w połowie jego pobytu, ten nasz, tak, żeby on był tu, przyjechał i był kilka dni po lub przed, tutaj on przyjeżdża na przykład chyba w czwartek, w niedzielę mamy piknik i we wtorek wyjeżdża, a on bardzo chce jechać do Edynburga, on cały czas pyta się, kiedy, kiedy, kiedy zrobimy właśnie coś ten, dlatego mówię jeszcze raz, przypominam, jeżeli będzie kampania, nie mamy dalej list ustalonych, cały czas są wiadomo, negocjacje, ruch narodowy, łuch nałodowy, kołona Błauna i tak dalej, także są negocjacje, jak te listy będą poustalane, jak będą miejsca wszystkie porobione, to bierzemy, e, bierzemy e, ekipę z Polski, prezes podejrzewam, że poświęci się dla nas i wiecie, że on już jest w starszym trochę wieku i tak trzeba podziwiać, że przylatuje do nas jeszcze, co roku przylatuje do nas i objedziemy wszystko, dlatego myślimy wtedy może Dublin, wtedy znowu Manchester, Szkocja, nie wiem jak Londyn, zobaczymy, no ale e, piskaczki zje.
No. Łuch nałodowy.
A tu widziałem znowu Podolski Press, Podolski P S, e, zaprasza z Irlandii, nie, nieważne skąd, ważne, żeby byli dobrzy ludzie, Polacy lub pewnie chętniej Polki Maciej by zaprosił, no ale, no ale pol, po, ale po, Łosjanki da, i Ukrainki, tak, ale i, i, i chłopaki też się nadzą.
Tak. Ale Łosjanki też. I Ukrainki.
Także mówię, panie i panowie, po to robimy, aha, i ważna rzecz, jutro o dziewiętnastej znowu się widzimy, e, sorry, o siódmej po południu, dziewiętnasta to w Polsce dwudziesta właściwie, ale tu mówimy siódma po południu, Tomek Sommer do nas tu skoczy na piętnaście minutek i też opowie, o czym będzie opowiadał, zapowie się, książki będą oczywiście,
Łotyjki. Może jakieś kontrowersje.
kontrowersyjna rozmowa będzie z, z Sebastian Małja Pitoń, tam jak zaczną się, wiecie, jak wrzucimy im bułgałki, jak wrzucimy im temat Ukrainy i jak zacznie pan Sommer z Pitoniem <laughs> się spierać, to tam nie wyjdziemy z tego pikniku. Yo, Heathrow wita, Heathrow przyjeżdżaj do nas, Arkadiusz Mit.
Z Londynu jadą osoby jakieś, na pewno.
E, tak, z Londynu też będą ludziska jechali, łomunki, bułgałki, wszyscy spotkają się w Buły. Tak jest.
Wielkiej Brytanii.
Wielka Brytania jest krajem tych obcokrajowców. Z czterech stron świata zapraszam, tak jak mówiliśmy. Tutaj jest naszym kluczowym gościem pan Podolski, P S, i on zaprasza wszystkich. Jeszcze raz mówię, po co robimy te spotkania codziennie? Roznoście, fajnie jakbyście każdy, kto tutaj jest, który, który tutaj jest, przepraszam, <clears throat> to poszerował nawet tę rozmowę u siebie, bo w tym momencie algorytmy jakoś to podładu-, pod, podbijają do góry, jak widzą, że jest szersze, szeł, szeł, szeł.
Podpromują. Szeł, szeł.
Tak. Jak szeruję, to one to podbijają dalej, bo ja wiem, pamiętam z czasów lockdownów, jak robiliśmy live, na początku ludzie szerowali, to to szło w tysiące. Jak u siebie poszerujecie codziennie, no to to <clears throat> rozejdzie się E, jak nie będę w Łobocie, to na pewno będę, ta.
Zapłaszamy.
Za samolotem z Heathrow prosto. E, także, także Szwagieł będzie tam zabawiał w kuluałach. <laughs> W kuluał, w kuluałach.
Motołem.
<laughs> My będziemy łowić tam główne te e, przedstawienie, e, e, impreza główna, a w kuluałach będzie Szwagieł.
Ale łozywka na, w kółała.
Tak, w kuluałach. E, także mówię, każdy, tak jak mówiłem, nawet nie musimy tego robić na żywo, bo kolega Podolski i pewnie takich więcej będzie bliżej pikniku, się reklamuje cały czas, że, e, że zaprasza, także piszcie do niego.
Tak jak w tamtym roku, gdzie tak samo mówiliśmy.
Ta, co łoku jest, co łoku jest to samo. <laughs>
Bez przerwy.
To nie ma drzazgi w oku, w oku, tak, nie, nie widzi u siebie ten, ta, ta dłąga w oku.
Dłąga wokół.
Co łoku jest, co łoku jest podobnie. Eee, słuchaj,
No, załapał.
Mał, Małjo się chichła. <laughs> Małjo się nie chichłaj tam, tylko, e, tylko tu obsługuj konsolę główną. E, dobra, panie i panowie, fajnie, że jesteśmy znowu, widzieliśmy się. Przypominam, jutro o tej samej porze Tomasz Sommer e, dziesięć minutek nam poświęci i powie, co tam ciekawego przygotował, książki jakie przywiezie, żebyśmy wiedzieli. E, Sebastian Piton już był, to wiecie, a w weekend spróbujemy prezesa Janusza Korwin-Mikkego jeszcze też na piętnaście minut do nas ściągnąć, żeby się zapowiedział. E, plakaty już posłałem dzisiaj do Polski też, także mam nadzieję, że prezes dziś lub jutro najpóźniej też powstawia Tomek Sommer, mam nadzieję. Dzisiaj mieliśmy nagranie z Tomkiem Sommerem, jak co, jak co poniedziałek. <laughs> Dziś we wtorek mieliśmy nagranie, jak co poniedziałek. I, i mam nadzieję, że pójdzie niedługo, dziś akurat we wtorek, bo byłem na wakacjach, że puszczą tam dużo, mówimy o pikniku, że to na Polskę się rozejdzie. To niekoniecznie, bo na przykład są ludzie w Wielkiej Brytanii, którzy nas nie widzą, nie znają nas jeszcze, a jak zobaczą Tomka Sommera i Sebastiana Pitonia i prezesa Janusza Korwin-Mikkego, to zobaczą, że piknik jest. Także będzie na pewno nas mnóstwo. Zapraszamy. Mario jeszcze raz zakończy filmikiem, który jest nagrany z zeszłego roku i zobaczcie, jak było fajnie i w tym roku będzie podobnie. See you later.
Dobranoc.
Do buona see later, alligator. <laughs> All right?
Dzień dobry, szury, foliarze i, i antyszczepy. Kilka dni temu nasza skarbnik Gabriela Ross miała urodziny. Za kilka dni Sebastian Ross ma urodziny i jeszcze jeden członek naszego zarządu, czyli Mariusz Hołownia, również pięćdziesiąte urodziny za kilka dni.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Nie pozostaje mi nic innego, jak powiedzieć, zajebie cię kurwa.
Ja poprawię.
I następny tutaj na przesłuchanie Konrad Berkowicz. Pierwszy raz zetknąłem się z panem Januszem, kiedy miałem około siedemnastu osiemnastu lat, a pan Janusz odpowiedział szczerze, pańskich pieniędzy nie ma.
Mam zaszczyt, że jestem pierwszym fact-checkerem <laughs> Janusza Korwin-Mikkego.
Jak pan ocenia skutki migracji z Ukrainy?
A ja również chciałbym zapytać o Ukrainę.
Ma pan zaiste ciekawą definicję pojęcia pomocy dla Ukraińców. Te trzy monarchie okazały bezdyskusyjną wyższość nad ustrojem demokratycznym.
Yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine.